Widzicie te chmury? Pada deszcz. Gdzie jest Sonu? Bez trzymanki. <laughs> Pada deszcz, ale wczoraj dostałam alert pogodowy jakoś o osiemnastej. Spodziewane są poranne opady śniegu, więc czym prędzej kupiłam sobie bilet do Seulu, bo ostatnio, kiedy tam byliśmy, oglądając zimowe hanboki, mówiłam, że jak tylko spadnie śnieg, to jedziemy i będziemy takie przymierzać. Zostałam więc z biletem do Seulu <laughs> i z deszczem, który w sumie już nie pada, znaczy tak lekko kropie, więc nie będę się rozdrabniać z parasolkami. Dlatego stwierdziłam, że nie będziemy siedzieć w domu, wykorzystamy to i jedziemy na Dongdaemun, największe koreańskie miejsce zakupowe. Byliśmy na tym kanale już na największym podziemnym targu z ubraniami. Byliśmy w największym, najnowocześniejszym centrum handlowym. A dzisiaj jedziemy do, na dzielnicę, na której można kupić po prostu wszystko. Tak przynajmniej słyszałam. Znaczy byłam tam parę razy, ale nie jakoś bardzo dużo, więc jedziemy i będziemy wspólnie odkrywać. A tak w ogóle to nie było siemanko. Siemanko, witajcie na kanale Pierogi z Kimchi, ja jestem Wiola i będę dzisiaj, tak jak zawsze, waszą korespondentką z Korei Południowej. Swoją drogą ciekawe jest, że wysyłają alerty pogodowe o opadach śniegu, których nawet nie ma, ale tutaj zima chyba jeszcze bardziej zaskakuje za każdym razem kierowców niż u nas. Poza tym ludzie tutaj też nie używają opon zimowych, tylko takie całoroczne ze wskazaniem na letnie i zawsze jak są opady śniegu, to jest wielki paraliż wszystkich miast i niesamowite korki, więc chyba dlatego uprzedzają, <laughs> nawet jak nie pada. A swoją drogą nie wiem, co miałam w głowie, jak myślałam, że serio będzie padać, bo całą noc było na plusie i teraz też jest grubo na plusie. <laughs> Tośmy się pośmiali, idziemy na metro. Jesteśmy w Mediolanie. Nie wyszło mi to tak fajnie, jak myślałam, że mi wyjdzie. Tak, nie jesteśmy w Mediolanie, ale miejsce, w którym jesteśmy, też ma dużo związanego z modą. Jesteśmy w Seulu na Dongdaemun, dzielnicy, która jest najbardziej modowo-zakupowa ze wszystkich dzielnic. Nic na to nie wskazuje, patrząc na ten krajobraz otaczający mnie. Tutaj odbywa się seulski Fashion Week, ale też tutaj jest bardzo, bardzo, bardzo dużo sklepów różnych i to nie tylko sklepów z ubraniami, ale też sklepów ze wszystkim, z materiałami do szycia, z pamiątkami, z jakimiś innymi dziwnymi rzeczami. Na razie tego nie widać tutaj, bo no jeszcze jest w Seulu bardzo szaro i tak, wiecie, ponuro jeszcze po deszczu tym bardziej.
Fajnie tak z tą bramą w tle. Brama, która się znajduje za mną, to jest jedna z wielu bram takich wielkich znajdujących się w Seulu. Ta chyba nazywa się Bramą Życzliwości, a ta cała nazwa Dongdaemun to jest po prostu Wielka Wschodnia Brama, tak się to nazywa. I to nie widać na razie, żeby było jakoś wiosennie w Seulu, ale już można poczuć ten wiosenny zapach, w sensie ten taki lekko ciepły wiatr, który powiewa. Jak może się ze mną zgodzicie, chociaż nie są to moje słowa, pierwszy podmuch wiosny budzi lęk. <laughs> Nie padło to zdanie pierwszy raz na tym kanale. Budzi też lęk o garderobę, dlatego dzisiaj zobaczymy, czy jest już coś fajnego na wiosnę w sklepach i w ogóle połazimy sobie, bo ja ostatnio po powrocie z Polski trochę się z niczym nie wyrabiam, w sensie Sonu chodzi spać bardzo późno, terminy mnie gonią z książką, jest dużo rzeczy do roboty i no, potrzebuję trochę relaksu. Nie wiem, czemu stwierdziłam, że zakupy to będzie dobry relaks, bo jak znamy się nie od dziś, to wiecie, że na zakupach zwykle się denerwuję, ale no, zobaczymy. A, i na zakupach zwykle się denerwuję głównie dlatego, że mam jakieś określone cele, co chcę kupić, nie umiem tego znaleźć. Dzisiaj nie mam żadnych celów i cokolwiek nie kupię, to i tak będzie supcio. Doszłam chyba tu, gdzie chciałam. Jesteśmy w miejscu, w którym znajduje się bardzo wiele centrów handlowych. Tutaj doszliśmy do Pyeonghwa Shijang. To jest, ym, to jest targ ubraniowy. Patrzcie, jak się ciągnie tam, tam, tam. To jest raczej taki targ, na którym sprzedawane są rzeczy nie detalicznie, tylko w hurcie. I tutaj zaopatrują się wszystkie te sklepiki w Korei z ubraniami, które znajdziemy na różnych stacjach metra. To też wytłumaczę, dlaczego w Korei takie raczej niskopółkowe marki modowe nie mają racji bytu, bo one tutaj nie mają szans się sprzedać, dlatego że wszyscy kupują ubrania tanie właśnie w małych sklepikach, które zaopatrują się tutaj, zaopatrują się w bardzo atrakcyjnych cenach, dlatego potem mogą to sprzedawać w atrakcyjnych cenach. Oczywiście ubrania, które tutaj zobaczymy dzisiaj, raczej należą do mody szybkiej, takiej niezbyt ekologicznej, więc nawet jak nic nie kupimy, to w sumie dobrze, lepiej nawet może. Więc tak, pochodźmy sobie. Widzicie to duże srebrne coś, ten budynek, to jest Dongdaemun Design Plaza. To bardzo dobrze brzmi i dobrze też wygląda, ale zawsze mnie zawodziło to miejsce. Zanim wejdziemy do tych centrów handlowych, to przejdźmy się tam może. Przejdźmy sobie tutaj, bo tu jest tak kosmicznie. To jest, tak jak mówiłam, Dongdaemun Design Plaza. Wygląda to dość kosmicznie rzeczywiście. Jest to niewspółmiernie wielkie do <laughs> tego, co tam jest w środku. Tutaj odbywają się wystawy, jakieś wydarzenia. Ja tutaj byłam kilka razy, tak po prostu zwiedzając Seul i za każdym razem, jak tu jestem, nic tu nie ma. <laughs> Więc na pewno dzisiaj tutaj też nic nie będzie, ale sam budynek jest dość fajny. Tutaj odbywa się też zawsze tydzień mody seulski, czyli Fashion Week. Wtedy tutaj są niesamowite tłumy, ale też wtedy warto tutaj przyjść, bo można zobaczyć naprawdę ciekawie ubranych ludzi. Może się kiedyś wybierzemy.
Selfie z nietypową bryłą budynku. Trochę tutaj jest jak z filmu science fiction, szczególnie z tą rzeźbą z tyłu. To miejsce byłoby super, jakby w jakiś sposób tętniło życiem i byłoby tu dużo ludzi, właśnie coś by się działo. A tak jak mówię, zawsze jak tu jestem, to jest tak strasznie pusto, więc jakoś nigdy mnie to nie ciągnęło, żeby wam pokazać, ale jak już jesteśmy dzisiaj na tym shoppingu, to od razu tu wpadliśmy. Też jest jakiś ciekawie wyglądający budynek, są jakieś napisy po chińsku, bo zwykle w takich miejscach jest bardzo dużo Chińczyków. Wchodzimy tu i to wygląda jakoś tak dość retro. I zakupy tutaj można robić chyba do czwartej nad ranem, więc kiedyś wam pokazywałam jakieś centrum handlowe, takie, takie centrum handlowe typu Baekhwajeom, czyli centrum bardziej luksusowe z markowymi rzeczami. Tam można było zakupy robić tylko do dwudziestej i trochę to było dziwne dla mnie, że zakupy do dwudziestej tylko, ale właśnie często tak jest w takich bardziej luksusowych centrach handlowych, a w takich wielkich targach tutaj, tutaj nie ma praw pracy, tutaj sprzedają do oporu do czwartej rano. Dobrze. Pochódźmy sobie. Tu jest chyba taka moda bardziej dojrzała i być może powinnam iść w tym kierunku, ale jeszcze kłócę się ze swoim rocznikiem i raczej skłaniałabym się ku młodzieżowej. Ale za to jak zawsze ogrodniczki są subcio. Dzień dobry, pozdrawiam z ruchomych schodów. Tu jest tak, ja może być jakaś bluza z muminkami, już mamy cel szukania. Najgorzej, bo miałam nie, nie obierać sobie celów i po prostu cieszyć się shoppingiem. Ale tak, pierwszym celem bluza z muminkami, drugim jakaś inna urocza bluza, gdyż ewidentnie nie akceptuję, że mam ponad trzydzieści lat. I trzecim moim celem będzie sprawdzenie, czy są tu podróbki, bo ogólnie o Azji myśli się, że to jest jedno wielkie królestwo podróbek. Słyszałam opinię, że wiele ubrań, które Koreanki noszą, chwaląc się markami, jest podróbkami, ale nie jestem pewna, czy to jest prawda, więc zobaczmy, czy jest tu jakaś podrabiana Balenciaga. Oczywiście jej nie kupię, ale no sprawdźmy, czy Koreańczycy mają jakąś etykę, <laughs> jeżeli chodzi o podrabiane rzeczy. Po pierwsze, to tu są super bluzy z misiami. I ze Snoopy, i z tym kwiatkiem. Szybki Google tłumacz, żeby sprawdzić, co tu jest napisane. Taki różowy, fajny. Mi się tu podoba. To już jest poziom muminków prawie. Spodni nie będziemy oglądać, bo na pierwszy rzut oka widzicie, że to nie jest europejska długość. Nie jest to też europejska szerokość, jeżeli chodzi o biodra. Oczywiście tutaj trochę generalizuję. Te spodnie bardzo fajnie i dość uroczo wyglądają na wieszaku, ale jakby je nałożył ktoś mojej budowy, to po pierwsze byłyby za krótkie i jeżeli byłyby dobre w talii, to byłyby dużo za wąskie w biodrach, a jeżeli byłyby dobre w biodrach, to w, to w talii byłyby wtedy dużo za szerokie. Chociaż to się rzadko zdarza, zwykle po prostu są za małe ogólnie. Są tu też super piżamy, w sensie one bardzo fajnie wyglądają, ale jak się ich dotknie, to od razu czuć, że to nie jest bawełna, tylko to jest po prostu coś takiego poliestrowego, niefajnego. Bardzo to jest Nieprzyjemne do spania, nie cierpię. Tak samo jak nie cierpię tych polarowych piżam, a one są najpopularniejsze do spania w Korei zimą. Patrzcie, jaka oszukana bluza, jest napisane croissant, a ewidentnie to jest chleb. A propos podróbek, to chyba jednak są dostępne ogólnie. Są takie zestawy, to jest taka moda mamowa, w sensie dużo mam, czekając na autobus, zawsze ma takie, takie zestawy. To jest tak kolorowo, że po prostu nie wiem, kto się tu ubiera. Często to zauważacie i często też pytacie, czemu większość ludzi w Korei nosi ubrania w kolorze białym albo w czarnym. Nie wiem czemu, tylko takie są w sklepach, ale to takie jest pytanie z serii, co było pierwsze, jajo, jajko czy kura? No one są w sklepach, bo większość ludzi tylko takie chce kupić. Tak to jest w Korei, że takie stłumione barwy raczej się wszystkim podobają. Tutaj mam na to cudowny przykład, który jest niestety zamknięty, a szkoda, bo w sumie fajne rzeczy. Ale nie ma pani, zobaczcie. Kraina smutnych ubrań. Ale w sumie to nosiłabym. Wydaje mi się, że tak jest z tymi białymi i czarnymi rzeczami, bo po prostu Koreańczycy uważają, że takie są stylowe. O, dział męski! I że, że po prostu lepiej to zestawić wszystko ze sobą i w sumie trochę racja. Masę męskich rzeczy. Też w życiu nie widziałam nikogo ubranego w te ubrania. Tutaj jest rzeczywiście sporo podróbek i jakoś, nie wiem, spodziewałam się fajniejszych bluz na dziale męskim. Akcesoria! Tutaj można kupić też koreańskie walizki. Nie polecam, mój tato z Sonu naprawił i mówił, że jak się raz rozwali, to już się nie da naprawić, a polskie się dało. Tu jest też największy krzyk mody zimy, już to minie, bo miałam patrzeć na wiosenną, ale widzicie, na razie tutaj jest dość zimowo, czyli klamry do włosów futerkowe. No, tu jest sklep z pamiątkami, ale takimi tradycyjnymi pamiątkami. Na przykład są takie różne śmiechowe kosmetyczki, woreczki. Patrzcie, kejpoperki, kejpoperzy na te skarpetki. To centrum handlowe wydawało mi się retro. Rzeczywiście nie chciałabym tu źle wróżyć, ale no jakoś nie do końca wygląda na to, żeby było popularne. Tutaj też sprzedają magnesy. Uj, w lepszych cenach niż w internecie. Tutaj jest ósme piętro i nagle jest dentysta. Jest jakiś opuszczony food court. Zmykamy stąd. Może jednak to podziemne centrum handlowe było lepsze, bo nie traciło się całego czasu na schodach ruchomych. O, tu też są takie mamowe zestawy. Taki najbardziej mamowy zestaw to jest taki zestaw dresowy, plus do tego bezrękawnik puchowy. A tu są typowe rzeczy, w które ubierają się Koreanki. Beżowe takie sweterki, tego typu rzeczy. Wszystko jest takie stonowane, w sumie dość kobiece.
Ja też spodnie są takie szerokie często. Pochylmy się chwilę nad tą śmiechową modą dziecięcą. Czy ktoś to w ogóle kupuje? Jest tu jeszcze piętro podziemne, ale ja już chyba spasuję. Weszłam też na chwilę do centrum handlowego z markowymi ubraniami. Tu jest zdecydowanie mniej kolorowo, jeżeli chodzi o modę. I mam tu spostrzeżenie. To jest chyba też tak, że w tych markowych sklepach większość ubrań jest właśnie biała, czarna, szara, beżowa, a w tych takich niemarkowych miejscach, bardziej targowych, jest dużo więcej kolorów, więc jak ludzie już sobie ubierają te kolorowe rzeczy, to widać po nich, że nie ubierali się w markowych sklepach, tylko właśnie na jakimś targu. I całkiem prawdopodobne, że tego nie chcą. Znaczy na, na pewno tego nie chcą. Chciałam być po prostu delikatna, ale na bank tego nie chcą, bo w Korei noszenie markowych ubrań, nie chodzi mi o jakieś takie wielkie high fashion marki, tylko takich, wiecie, takich z metką i z logiem ubrań, to jest coś takiego podstawowego. Rzadziej spotkamy osoby właśnie w niemarkowych ubraniach niż w markowych. W sensie chodzi mi o takich normalnych ulicach Seulu, czy tam jakichś miast. Ulicach, które nie wydawałyby się przesadnie zamożne, ale też nie jakieś biedne, takich przeciętnych. Tam raczej wszyscy będą w markowych ubraniach, nie będą chyba patrzeć na takie niemarkowe. Wydaje mi się, że to jest domena ogólnie tej części Azji i tyczy się też Chińczyków i Japończyków. Chociaż słyszałam, że w Chinach zdecydowanie więcej podróbek, a też słyszałam, że w Japonii w ogóle nie ma podróbek, więc Korea plasuje się tak mniej więcej po środku. Koniec obserwacji socjologicznej, idziemy w te hale targowe chyba. Nie jestem pewna, czy to jest ta część targu, która się spaliła jakiś czas temu, ale całkiem możliwe, bo nie wygląda to dobrze. Ale mam tutaj zderzenie czegoś starego i zaniedbanego z czymś bardzo nowoczesnym, jak tam ta Design Plaza. I, i co ciekawe, to w tym starym i zaniedbanym na pewno będzie więcej ludzi niż w tej Design Plazie, która, jak widzieliście, była pusta. Nie jestem pewna, czy dobrze trafiłam, ale tu jest też chyba dużo rzeczy z drugiej ręki i tutaj mamy całą masę używanych książek. Fajnie bym się tu czuła, gdyby nie to, że czytanie po koreańsku jest dla mnie nadal jedną wielką udręką. Chociaż walczę z tym, ale <laughs> jednak po polsku te książki zdecydowanie lepiej wchodzą. Skłaniam się ku temu, żeby iść z tego targu w ogóle. Ten, ten, ten filmik miał mieć jakiś tytuł shoppingowo-zakupowy, ale już zmienimy to po prostu na jem uliczne jedzenie <laughs> i iść jeść uliczne jedzenie. Ale zobaczyłam, że tutaj jest jeszcze taki duży budynek i tam w środku są chyba materiały też i chyba też tradycyjne koreańskie stroje, więc zanim pójdziemy iść uliczne jedzenie, to sobie trochę pooglądajmy. To jest też pytanie, które powinniśmy sobie zadać. Zobaczcie, widzicie te kolory? To jest taka barwa, paleta kolorystyczna wybierana najczęściej przez osoby w starszym wieku w Korei. Więc to jest ciekawe, dlaczego młodsi ludzie ubierają się na biało-czarno, a starsze osoby w takie odcienie fioletowego, brązowego, granatowego. Czy my w Polsce też tak mamy, że po, poszczególne grupy wiekowe ubierają się w poszczególne kolory? Tutaj się można zgubić, bo to jest taki wielki targ i większość z niego to są miejsca dla profesjonalistów, w sensie jakichś małych marek modowych głównie.
Byłam tutaj kiedyś, jak byłam w ciąży i nie miałam okazji zwiedzić wszystkiego, bo tutaj było wtedy niesamowicie dużo ludzi. Chciałam tutaj kupić jakieś materiały i szyć dla Sonu ubranka dziecięce. To było takie moje marzenie od zawsze, że będę swojemu dziecku szyła dziecięce ubranka. Ostatecznie nie kupiłam tu tych materiałów, bo były takie tłumy. No i jakoś nie udało mi się prawie nic dla Sonu wtedy uszyć. Ale z drugiej strony dobrze się tak stało, bo Sonu i tak teraz nic nie chce innego nosić niż Psi Patrol, więc tylko bym się narobiła, prawda? To był taki story time, a teraz idziemy na koraliki. To w ogóle jest bez sensu, bo nigdy chyba nie widzicie, żebym miała na sobie jakąś biżuterię. No nie noszę, ale lubię mieć i oglądać. Alfabetowe koraliki koreańskie. Miałam takie kiedyś nie koreańskie, teraz ja to chcę. Moje zakupy uważam już za udane. <laughs> Jaka boska kura. Jak ja bym tu przyjechała w gimnazjum, jak miałam troszeczkę taki hobby robienia różnych rzeczy z koralików, to bym się chyba popłakała ze szczęścia. Zdrówko. Nawet jest soju. Wiesz co, z takich rzeczy się po prostu nie wyrasta, tak mi się wydaje. To jest najlepsze miejsce, w które mogłam dzisiaj trafić. Komu koszyk mandarynek? Matko, stąd się nie da wyjść. Spędziłam tam w środku chyba z dwie godziny. Zostałam brutalnie wyrzucona. Żartuję, nie brutalnie, po prostu pani mi powiedziała i to nie jedna, że mam nie nagrywać, więc schowałam ten telefon i, nagryw- i oglądałam sobie w spokoju. Może to lepiej dla was, bo nie musieliście słuchać, jak zachwycam się każdym jednym koralikiem. Widzicie za mną, ile tu jest w ogóle y, motocykli, dostawców, ludzi. To nie są dostawcy jedzenia tutaj, tylko to są pojazdy tych osób, które pracują na tym targu i dostarczają te rzeczy, które ludzie kupili, albo dostarczają po prostu rzeczy do sprzedaży na tym targu. Doszłam do stacji Jongro pięć G. <laughs> Zawsze to tak czytam. Tu jest targ, na którym już kiedyś byliśmy, czyli Gwangjang Sijang. Moim zdaniem najlepszy targ z ulicznym jedzeniem, więc idziemy tam coś zjeść. No tak bardzo przypomina stoiska na targu w Pyskowicach ze słodyczami z Niemiec, tylko tutaj są z Japonii. Naszukałam się i w takim zakamarku znalazłam to, co chciałam, czyli... Trochę tu jest cicho, więc jestem taka nieśmiała w gadaniu. Nudy kimbap, czyli taki, co ma na zewnątrz tuńczyka i ryż też na zewnątrz i czapcze, zestaw. Nie, patrzcie. Mój kimbap, czapcze. Dostałam jeszcze rosołek, sosik. Tu jest rzodkiewka. Za całość dziesięć złotych. To czapcze tutaj to nie jest takie czapcze jak w domu, że ma całą masę warzyw, mięsko i wszystko. Jest tak naprawdę tylko ten makaron, ale i tak jest dobre. Targowe jedzenie jest najlepsze.
Wskoczyłam ja do pośpiesznego metra do domu, więc nie było jeszcze orędzia pożegnalnego. A wystarczyłoby, żeby raz pogoda zapowiadana w prognozach pogody <laughs> zgadzała się z aktualną pogodą i mielibyśmy odcinek, w którym wypożyczamy zimowy hanbok i hasamy po śniegu w, na, w pałacu. Tak się jednak nie stało i mieliśmy odcinek, w którym błąkamy się po jakichś dziwnych targach i w ogóle. I chyba czas kończyć ten odcinek. <laughs> Więc tak. Pozdrowionka i papa. Pa. Uwaga, uwaga, scena po papa, nieoczekiwany zwrot akcji. Kupowanie koralików z koreańskim alfabetem jest bez sensu, bo on jest trochę bardziej trójwymiarowy niż polski alfabet, w sensie jak się go używa. I nie da się prosto zrobić na przykład bryloczka albo bransoletki z napisem Jisonu, bo, bo potrzeba by było do tego aż dwóch linijek. Chociaż i takie urocze. Ułóżmy papa. Papa. Papa się chociaż da w jednej linii. To papa.